Nie czuję końca, jebie mnie co powiesz na to na forach. Siedziałem cicho dopóki nie jackpot, siedziałem cicho, bo moja głowa jak niewola. Jestem za szybki, F dziewiętnaście, powód mefedron. Głowa nie dzierży mnie kurwa żywego, dlatego siedzi ktoś ze mną jak Venom. Taki jak Joker, kiedyś też miałem marzenia, dzisiaj chuja do stracenia. Drzwi zamknięte, nafidowany jak Sonic, mogę cię jebać do woli. Przy sobie parę naboi, czujesz jak jebie trotylem. A, nikt mnie nie chciał, dzisiaj kurwy wypisują. Chcę pokazać w końcu ludziom, że jedną mają wizję. Jestem w temacie, nie kumasz stylu. Nie wiesz co pięć, nie wiesz co łączy, to wszystko na chwilu. Życie to kurwa, mimo że mam dosyć, to ciągnę tę grę. Noże to mnożę i stawiać na nie. Życie jak jebany bej. Trzy razy X, dwa razy R, jestem jak Dedar. Moje przeżycia to wena, muszę ją wylać, bo spadnie lawina. Nie chcieli słuchać, więc nie dziw się kiedy ryja i kiedy to znowu dorobię, bo jestem pojebem i dobrze to wiesz, że zrobię to lepiej. Liczę na siebie. Dlatego biegnę, dawno wrogów zostawiłem z tyłu, a oni szukają mi tutaj wejścia. O, takie mam wejście, że kurwa nie wiedziałeś, co się dzieje. Nawet niech mniej, że Redist to grzeje, to stilo widać od razu po mordzie.
Yeah, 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 yeah. Te wasze traki to klony, więc co ty próbujesz pierdolić? Jebać was, zaspidowany jak Sonic, bo daj gaz pięćset dwieście, nie ma was. Zamykam przed wami oczy, nigdy nie będziesz na głowie, nie ma szans. Nie wiem ile masz naboi, mam więcej krwi, nie ma was. Butla jak z okładki, bo głodna. Wiem, że będę trzymał dziś ją w palcach. Serce w kawałkach jak Migos mandat. Od dawna, od kiedy ona gra na Oscara. Mam dość tych ludzi, tamte mosty to nie wybór, suka, bawi emocjami się jakby była w cyrku. Gdyby nie trap, trap, byłbym już na odwyku. Te kurwy z dymem puszczam dalej, nie widzę nic już. Nie jestem sam, ze mną Bóg, synku. Nie jestem sam, ze mną Bóg, synku.